Siema baba mak. Nie wiedziała jak. Siema. No i siemano, znowu widzimy się na tej samej stronie, oczywiście w tym miejscu kodzik TREZIS daje wam dwa złote dziesięć groszy oraz dziesięć procent więcej przy doładowaniu. Przykładowo tutaj sobie wpłacając stóweczkę, dostajecie bonus dziesięć złotych, dostajecie tutaj punkciki eventowe, które możecie sobie wykorzystać tutaj w tym miejscu, możecie sobie ustrzelić skina albo wymienić punkty u handlarza bronią. No i uwaga, jeżeli wpłacicie za minimum piętnaście złotych z kodem TREZIS, strona dołączy was automatycznie do tych tutaj wszystkich pięciu konkursików, które tutaj widzicie. Parówkarz się wylosował, wygrał sobie go Tof, także gratulacje dla ciebie. Parówkarz to jest tutaj, to jest, to jest tutaj gicik, nie? Także ja tutaj mam jeszcze tutaj awaryjnego parówkarza, także od razu wam go tutaj wsadzamy na rozdawanie prezentów i będzie tutaj parówkarz jeszcze dostępny. Macie tutaj dostępnego parówkarza, tutaj jeden się wylosował, także drugi tutaj awaryjny już jest wsadzony. Tutaj nie, nie może tutaj zabraknąć parówkarza na konkursach, także co? Wpłacając piętnaście złotych strona dołączy was automatycznie do tych tutaj sześciu konkursików. Myślę, że warto, bo tutaj jest tyle konkursów, że macie duże szanse na wyciągnięcie jakiegoś tutaj skinka. No i co, na razie mamy dwa sześćset. Nie chcę tutaj przeginać pałki. Dołączymy sobie tu- O Jezu, gdzie ja dołączyłem? Ty, J B siedem trzy zero, kurde, nie? Dołączyłem tutaj do skrzynek za trzydzieści złotych, dwadzieścia jest takich skrzyń za sześćset złotych prawie, że. Także ja wam pewnie będę skipował tutaj tą bitwę, yy, bo, bo troszkę ona jest długa. No kurczę, no kurczę, nie? Nie popatrzyłem, że to są takie skrzynki, mówię pięćset złotych, mówię będzie za trzy skrzynki, mówię wbijamy, a tu kurde, a tu takie coś, nie? dwadzieścia skrzynek. No i co widzowie, jak na razie dostajemy wciry, prawie dziesięć skrzynek już przeleciało, a tutaj ziomeczek ma sto siedemdziesiąt złotych, a ja mam sto dwadzieścia. No także niedobrze, niedobrze, chociaż tą możemy bitwę przegrać, byle że następna oddała jakaś konkretniejsza. No tutaj coś teraz go podganiamy, podganiamy, gryziemy go po piętach. Ty, no i niedobrze, nie? Cztery skrzynki do końca, ten mnie tutaj przegonił na sam koniec. O, teraz ładnego trafiamy, ale on też trafia ładnego, ale my teraz prowadzimy, prowadzimy, zostały trzy skrzynki do końca, kurde. Także nawet nie mów mi, że on to, że on tu mnie rozpieprzy. No przegonił mnie. Z, dwa złote wygrywa. O, teraz ja trafiam. Może być. Przy-, wygrywam złotówkę, nie? Złotówkę wygrywam, proszę. No nie, no! Co to jest? O, Fuckerson, nie? Ile ja tutaj przegrałem? Dobra, człowieku, ale dobra, zirytowało mnie to teraz na sam koniec, oczywiście musiało mnie zdymać. Tutaj są jeszcze takie cztery skinki, tutaj mamy jeszcze dwa dwieście. No nic, no trzeba zawalić jakiegoś konkretniaka, żeby tutaj, kurde, coś może się zadzieje w tym odcineczku. Zrobimy tutaj coś takiego. I dołożymy jeszcze tutaj, wiecie co jeszcze dołożymy? Dwa razy agencika. I to jest tysiąc czterysta złotych w underdogu na dwie osoby. I to jest bardzo ważna bitwa, bo tutaj widzicie, jak to uszczupliło nas, nasz budżet. Dodaliśmy sobie bota Michaela, który tutaj nas ciumka ostatnimi czasy. Trafił ropuchę, szkoda, że nie Howla. Howla by mógł trafić, kurde, i by było z głowy, nie? Dawaj mu tu karambita. No nie, nie dało mu nic, kurde. No i teraz jest k-, kasztan, bo tak w sumie nie wiadomo trochę, czy to nawet zwróci.
No raczej nie zwróci. A kurde, wygram to chociaż? No wygram, no wygram, no ale kurde, popatrzcie, co to jest, nie? siedemset pięćdziesiąt złotych wygrałem z tysiąc czterystu, połowę. Także niedobrze, wiecie co, ja sobie to... A, sprzedaję wszystko, nie? Wsadziłbym jeszcze ze dwie takie te skrzynki i dałbym to dalej na dwóch i tym razem tryb standardowy. No i teraz zrobimy coś takiego, nie? Dajemy tutaj Summer Case'ika, dajemy tutaj tego Ninja Case'ika i to jest kurde już tysiak. No i tak naprawdę nie wiem trochę, co tutaj robić, bo widzicie, nie? Widzicie tutaj bu-, bu-, budżet nasz uszczupla to konkretnie. No niestety pierwsza skrzynka z Jesterem tutaj się nie popisała. Teraz druga, daj tutaj kurde tego bajoneta ładnego. No nie, no co to jest? No co to kurde jest, nie? Doppler Face kurde cztery trafił i, i, i dupa, i zadowolony bot Michał, nie? Aj, tak by się to kurde chyba pokończyło wszystko, nie? Dobra, już sobie ważna bitwa przegrana. dwa dwieście sobie przytuli, przydałoby się kurde taką tutaj bitewkę wygrać. Nie wiem, jak to zrobimy, ale pasuje dzisiaj zarobić i pasuje jeszcze wam odłożyć jakieś skinki na konkursik, także mm, ciekawe, czy to jest w ogóle możliwe, nie? Daję dwie tutaj na trzech w szerdzie, nie? W szerdzie i spada jedna, będzie git. Jak spadnie dwie, to będzie tak. Pięknie będzie, nie? I to jest metoda na profit, nie wiem, czy wiecie. Yy, z ostatnich odcinków, nie? Z ostatnich odcinków tutaj miałem taką swoją metodę z tymi skrzyneczkami, także musi, musi jedna spaść. No niestety, z pierwszej już nie ma. Ropucha się tego pokazała po prawej stronie. No nie ma, no nie ma ani jednej. No nie mówcie, że to jest odcinek zerowania, kurde, bo to normalnie be-, będzie, będzie, będzie źle, nie? Będzie normalnie źle, będzie, będzie płacić zgrzyt. Pyk, pyk i pyk. Kurde, sześćset złotych na trzy osoby, tryb standardowy. I mamy tutaj trafić, mamy tutaj coś trafić. Aha, body mili, body samo, to to już w ogóle. Jak ja tutaj wygram, to jest po prostu, no właśnie. Yy, zapomnijcie, yy, o mych słowach. Ah. No, dobra. Fajna wupka wyleciała, ale co z tego, jak tutaj Body Samu tutaj oskrobał mnie do zera. tysiąc złotych na naszym balansie tutaj zostało. I tak naprawdę, kurde, no coś musimy tutaj podziałać, nie? Coś musimy tutaj podziałać, dajemy Lovely Case'a. Albo nie, dobra, mam pomysł. Mam, kurde, pomysł. Ta skrzynka jedna, ta skrzynka jedna i ta skrzynka jedna. To jest czterysta siedemdziesiąt i dwie takie tutaj. Na trzy nam nie wystarczy, ale na busie nam już powinno wystarczyć. Patrzcie, idealnie, nie? Dwie osoby, tryb standardowy. Jak widzicie, tutaj budżet został wyciśnięty do ostatniej kropeleczki. Także to jest obowiązkowo, musi być tutaj win, nie? Bo jak tutaj nie siądzie win, no to będzie dramat. Jest, no po nas jest po prostu, nie? Co tutaj dużo mówić. Ty, no najważniejsze skrzynki, kurde, a tu takie gówno. Ha, m-, dobra. No jak on maksa trafia.
Hmm. Co tutaj wam powiem więcej? No i patrzcie, takiego ładnego jeszcze, żebym trafił, a to gówno z tego, nie? dwa tysiące sto złotych trafił, ja tutaj nic już nie mam, kurde. trzydzieści cztery tysiące punktów. Wiecie co? Zaraz wracam. No, powiem wam tak, widzowie, no, jestem załamany. Jestem bardzo załamany, bo tutaj się podziało bardzo dużo bitw. Naprawdę się podziało bardzo dużo bitw w międzyczasie. Nie włączyło mi się nagrywanie. No ale dogramy, dogramy coś do tamtego odcinka, żeby był jakiś taki w miarę spójny. Także co, no mamy tutaj jeszcze tyle pieniędzy. Także no... Coś z tego trzeba wyczarować, ale jestem wkurzony, naprawdę człowieku aż mnie zagotowało, aż musiałem sobie zrobić chwilę przerwy, bo po prostu jak zobaczyłem, że to się nie, nie nagrało, no to aż, aż mnie tutaj zapiekło, nie? Dobra, na trzy osoby coś takiego wrzucimy, nie? Bitwa kurna dwa tysiące, jak nie da, to, to już ciulny dzisiaj, dzisiaj tak, taki odcinek będzie, no bo to nic nie wymyślę więcej, no nie nagrało się człowieku z dwadzieścia minut gadania, poszło kurde w piach, nie? Czego jakiegoś mi daje kurde baby hole'a, nie? Czego mi dajesz takie kurde gówno, nie? Człowieku, skrzynka prawie że tysiąc złotych, a to mi daje dwanaście. Serpent. Dobra, yy, powiem wam tak, ja tak zakończam ten odcineczek. Tutaj macie wszystkie konkursiki, macie kosę, macie A W P, macie maka, macie uspa, macie kałacha i tutaj najlepszy kurde z tych wszystkich, nie patrząc oczywiście na cenę, parówkarz. Jest parówkarz i kto wygra parówkarza, macie mi się pochwalić w komentarzach. Ja nie przedłużam, życzę wam miłego dnia i widzimy się jutro o piętnastej.